Nie! Wow! Co ty robisz? Zdjęcia! Popatrz! O, fajne! Co tak długo? Mam doskonałą fryzurę, no dalej. Coś okropnego. Z jedzeniem w aparacie. Mama na pewno tego nie powiesi. Cóż, należy częściej myć ząbki. Moje muszą lśnić. Uśmiech jak z Hollywood. Nie obchodzą mnie zdjęcia. Kogo ja oszukuję? Chciałam tylko być ładna. Przytul mnie. Czy ja cię znam? Już dobrze. Nie umiem uśmiechać się na zawołanie. Dzięki, to pomogło. Czy ty wysmarkałaś się w mój sweter? Poważnie? Ochyda. Następna. Do środka. To tylko fotka. Uuu, apetyczne. Hej, kup sobie swoje. Co? Nie, chcę tylko łyżkę. Dzięki. Na co komu łyżka? Nie mam całego dnia. Po co ci to tutaj? To chyba drogi aparat, ale i tak potrzebuję ulepszeń. Załóżcie gumki na obiektyw, a potem zamontujcie łyżkę. Uważajcie, żeby nie uszkodzić aparatu. I jeszcze dwie łyżki po bokach. Gotowa na sesję? Co? Ale super! Zrób zdjęcie lepszego profilu. Smaczny ten makaronik. Zadziałało tak, jak chciałam. Oddaję łyżkę. Okej. O, widzę Madison. Tak, nadal stoi. Ona nie wie, że tu jestem. Mam pomysł. Ładny kamyk. Po cichutku. Bu! Aaa! Nie! Moje okulary! Czemu to zrobiłaś? Ups, przyniosę je. Tak blisko. Zaraz. Widzisz to? Daj telefon. To będzie super. Tak jest, nie przestawaj. Co ty na to? Jakie pomysłowe. Popatrz tam. Myślisz o tym samym co ja?
Ale wciągająca książka. Madison, popatrz. Mam mnóstwo lajków. Robi wrażenie. Ugh, jestem zazdrosna. Pokażę jej. Gdzie ona idzie? Hej! Co się stało? Czuję się jak kretynka, ale to będzie piękne. Wow. Co ona robi? Spójrz na te ruchy. Ale desperacja. Chcę więcej lajków. To musi zadziałać. Przestań już. Przyznaj, jesteś pod wrażeniem. Mogę spojrzeć? O, to będzie hit. Teraz mnie zostaw. Muszę to zobaczyć. Przestań. Auć. Ha, zbrodnia doskonała. Podejrzę, jakie ma liczby. 0. Naprawdę? Co robisz? Oddaj to! Jak zdobyć polubienia? O, chyba wiem! Wezmę iPada i szklankę. Włączę wideo z fajerwerkami i nagram to przez szkło. I już! Spójrz! Wow, jakie popularne! Stwórzmy coś razem. To lepsza zabawa. Fajnie, że znów się przyjaźnimy. Paczka? Dla mnie? Okej. Róże? Dziękuję. Rety, mam wielbiciela. To ekscytujące. I jakie romantyczne. Zrób zdjęcie. Uśmiech. Jak wyglądam? Dość tego. Poczekaj, co ty na to? Nie są dobre. Okej, spróbuję jeszcze raz. Zapozuję. Wrodzony talent. Te są lepsze, co? Niezbyt. Cóż, do 3 razy sztuka. O, widziałam to w prasie. Koniec. Może być? Przepraszam, ale nie. Serio? Powinnaś mi za to płacić. Obiektyw mnie kocha. Co ty nie powiesz? Słabo. Okej. Rozumiem. Dość. Oddawaj te kwiaty. Teraz zrób zdjęcie. Madison. Wybacz. Zdjęcie? O. Tylko coś wypróbuję. To dobre miejsce. Do dzieła. W porządku?
Zadziałało! Wow, co za genialny pomysł! Cudowne, dziękuję! Juhu! Zróbmy wspólne zdjęcie! Selfie! Jesteśmy zajęci. Gram w grę. Dalej, koledzy. No już, chodźcie ze mną, tędy. To jest niezłe. Hej! Dalej! Co się dzieje? Uśmiech! Wszystkich widać? Stańcie bliżej. Może stanę tutaj. Kucnijcie. Nie widać mnie. To mnie nudzi. Bez sensu. Hej, co z wami? Wracajcie, prawie się udało. O, jakie jasne. Ojej, zapomniałam czegoś. Zostawię tu to lustro. Właśnie tego mi trzeba. Tylko pożyczę. Kochani, wracajcie. Znowu? Trzymaj. Gotowi? Uśmiechnijcie się. Bardzo ładnie. Pełno tu ciekawych rzeczy. Patrz na to. Włóczymy się już tak długo. Nudzę się. Wow, fascynujące. Hej, Madison. Świetnie, chodźmy. Okej. Spójrz tam. Co to jest? Przepiękne. O tak, to jest to. Potrzebuję nowych znajomych. To wygląda świetnie. To doskonałe ujęcie. Nie za dużo tych zdjęć? Ciekawe, jak wychodzą. Fatalne są. Może ci pomogę? O tak. Podaj telefon. Wyleję trochę wody na ziemię. Tyle wystarczy. Teraz przytrzymam telefon nad kałużą i zrobię zdjęcie. Spodoba ci się. Wow, powinnaś robić to zawodowo. To jest niezłe. Chodźmy. Czasem trudno zrobić ładne zdjęcie, ale być może dzięki nam weźmiecie aparat i rozwiniecie skrzydła. Jakich używacie sztuczek? Napiszcie w komentarzach. Koniecznie prześlijcie ten filmik znajomym i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić żadnych nowości.